Znajduje się przed imponującą bramą zamku Glamis w Szkocji, miejsca niosącego ze sobą historię owianą tajemnicą i terrorem. Zamek znany jest z zapadającej w pamięć legendy o Szarej Damie, widmowej postaci, która od wieków przemierzała mroczne korytarze. Uważa się, że jest to duch Lady Janet Douglas, kobiety oskarżonej o czary i straconej za panowania szkockiego Jakuba Versus. Z mieszaniną ciekawości i obaw wchodzę w te starożytne mury, łatwo otulony lodowatą atmosferą przenikającą każdy kamień. Szara Dama, jak ją nazywają, to złowroga istota, która nawiedza korytarze zamku. Mówi się, że jego pojawienie się jawi się jako ulotny błysk, eteryczna postać, która spowija otoczenie zasłoną strachu i fascynacji. Jej blada twarz i zwiewna szara sukienka wystarczą, aby nawet najbardziej sceptycznie nastawieni goście przeszli gęsią skórkę. Wędrując labiryntami zamku Glamis, moje myśli kierują się do historii i świadectw, które odbijają się echem na przestrzeni wieków. Wielu twierdzi, że poczuło lodowaty dotyk szarej damy lub dostrzegło jej smutne, puste spojrzenie. Te historie przekazywane są z pokolenia na pokolenie, podsycając aurę tajemnicy i grozy, która unosi się nad zamkiem. Jednak w tej mrocznej atmosferze ważne jest, aby uczłowieczyć tę legendę i nadać jej znaczenie współczesności. Historia Szarej Damy to nie tylko opowieść o upiornej postaci, ale także o niesprawiedliwościach popełnionych w przeszłości wobec kobiety, co przypomina o okrucieństwach popełnianych w imię władzy i przesądów. Trajektoria Lady Janet Douglas, przed jej tragicznym losem, była kobietą wyprzedzającą swoje czasy. Była znana ze swojej odwagi i mądrości, była liderem w swojej społeczności. Jednak jej pozycja społeczna i niezależność budziły zazdrość i strach w sercach otaczających ją osób. W czasie, gdy w Szkocji szalała histeria związana z polowaniem na czarownice, Lady Janet Douglas została oskarżona o praktyki okultystyczne i skazana na śmierć. Jego egzekucja była aktem okrucieństwa i niesprawiedliwości, tragicznym przykładem okropności, jakie strach i ignorancja mogą wyrządzić niewinnym. Idąc korytarzami zamku Glamis, mam wrażenie, że obecność Szarej Damy nieustannie przypomina o znaczeniu walki o sprawiedliwość i równość. Jego udręczony duch przypomina nam, że nawet w czasach nowożytnych wciąż stoimy przed podobnymi wyzwaniami. Szara Dama staje się wówczas symbolem wszystkich kobiet uciszanych i prześladowanych w imię patriarchatu i uprzedzeń. Jego wygląd, choć przerażający, zachęca nas do stawienia czoła niesprawiedliwości i poszukiwania bardziej sprawiedliwego i równego świata. Idąc ciemnymi korytarzami, niemal czuję szept przeszłości odbijający się echem wokół mnie. Szara dama w szarym kostiumie i smutnej twarzy zdaje się chcieć przekazać przesłanie, ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami niesprawiedliwości i nietolerancji. Pośród terroru i niepewności znajdujemy pocieszenie w świadomości, że nie jesteśmy sami w naszej walce. Szara Dama jednoczy nas w sieci solidarności i siły, przypominając, że razem możemy pokonać najciemniejsze przeszkody. Opuszczając bramy zamku Glamis, noszę w sercu historię Szarej Damy. Jego upiorna obecność mogła nawiedzać salę zamku, ale jego przesłanie rozbrzmiewa poza starożytnymi murami. Przypomina nam, abyśmy nie lekceważyli mocy historii, która łączy, inspiruje i mobilizuje do zmian.